Witajcie w Kielcach. Dzisiaj A S B na targach PLASTPOL. Głównie jako partner merytoryczny nasze koleżanki biorą udział w panelach, na których przedstawiają rozwiązania podatkowe i ulgi dla producentów z branży. Korzystamy też z możliwości networkingu, jakie daje nam ta największa w Polsce impreza branżowa.
Dzisiaj podczas targów PLASTPOL dwa tysiące dwadzieścia pięć prowadziłam prelekcję na temat podatku C I T w branży przetwórstwa tworzyw sztucznych. Podczas tego spotkania mieliśmy okazję podyskutować z uczestnikami będącymi przedstawicielami międzynarodowych korporacji zajmujących się właśnie tworzywami sztucznymi o tym, w jaki sposób mogą wprowadzić oszczędności w swoich firmach, a także jak mogą podejść do rozliczenia podatku C I T w swojej branży.
Dzisiaj na targach PLASTPOL dwa tysiące dwadzieścia pięć poprowadziłam prelekcję dotyczącą zwrotu części akcyzy w recyklingu tworzyw sztucznych. Omówiłam z uczestnikami, jakie warunki należy spełnić, jak przygotować wniosek i jak wygląda procedura zwrotu.